Lecę do Białego, słuchajcie, bo ma rybę. Kurwa, Biały, jak przez te krzaki? Ty, tędy się nie... Wjebałbym się do wody. To szczupak jest? <laughs> Biały ma rybę na popka. Kurde. Ja będę cały mokry. Biały ma rybę na pojedynczego popka. Słuchajcie. I mówi, że to szczupak. Kurwa, D. Biały, ty tędy szedłeś? Ja przejdę tędy w ogóle? Czemu? Czemu nie wyciągniesz? Jesteśmy u Białego. Ale rekin. O Jezu, to ten podbierak masz?
No.
Ale bestia. Metrówa.
Uważaj, prezes, bo on się wysuwa.
No wiem. Ojej. Jest, o kurwa!
Ci dziękuję, ci bardzo ci dziękuję.
Ale krokodyl! Ale szczupak!
Ja nie wierzę w to.
Ale szczupak!
Ja nie wierzę w to. I za... Nie przegryzł plecionki, ty!
Ja nie wierzę w to nadal.
Ja też nie.
<laughs> Ja pier...
Ja.
Idziemy. On ma ponad metr.
Idź, ty idź, ty.
Dobra, on się nie będzie cieszył twoim szczęściem. Ja się cieszę.
Tań, zobacz.
Z 1,10 m ma.
Chodź zobacz chociaż. Nie wierzę, cała kołysko, ty. Ja pierdzielę. Nie przegryz mi żyłki, zobacz.
Nadal. To fluorokarbon czy żyłka?
Żyłka.
Biały, bo on ma, zobacz, jakie on ma zęby na wielkość. Ale rozjebałeś system. O Boże. Chodź, zrobimy zdjęcie ładne.
Skarbie.
Mam wagę.
Ja pierdzielę, jaki gigant. Powiem wam, że... Włączyłeś?
Wytaruję ją.
<laughs> Nie no.
Ja to jestem w szoku.
Dziękuję ci bardzo, majster, bo to twoja zasługa. Sam bym go nie wyciągnął.
Biały i znowu ten mały kurde podbierak.
<laughs> On jest nam pisany, ci powiem. Jest chwila prawdy.
Ten podbierak, on przynosi szczęście, no. Dychę przekroczył.
Nie.
No nie dychę, ma 9.
Nie no. 9 kilo.
Dobra, teraz go na kalkulator, na ten, do zmierzenia go.
9 ma?
9 kilo, szczupak 9 kilo. Fuck.
<laughs>
Musimy go wyjąć, bo go w kołysce nie zmierzymy.
Metr 14 bite.
Grubo ponad metr.
Nie wierzę, nie.
Masz?
Nie wierzę w to. <laughs> Nie wierzę w to, naprawdę.
Daj, ja ci przytrzymam tu. Daj, przytrzymam ci sprawiedliwie, żeby nie było.
Uważaj na... Jest!
No jest!
1,5 m.
Poczekaj, teraz.
1,6 m.
A górna płetwa? A nie, nie mamy jak złapać. 106.
1,6 m, nie wierzę. Nie wierzę w to. Nie wierzę w to.
Pokazuj go. Pokazuj go i go wypuszczamy. Zrobimy zdjęcie jeszcze ładne. Zgaś latarkę. O, teraz mnie komary gryzą.
Jaki wielki. Przepraszam, bo mogę się zachowywać jak jakiś upośledzony, no ale nie jeden by tak się zachował na moim miejscu, no kurczę. Nigdy takiej ryby nie miałem, naprawdę, i to nie na żadne Nie na żadnego żywca. Popek. Jeden popek tu.
Ja pierwszy raz widzę szczupaka takiej wielkości i ci powiem, że patrzę na jego głowę i mnie przeraża.
A daj spokój.
<laughs> No ja myślałem, że to amur początkowo, bo jak on od brzegu strzelał. Ja pierdzielę, naprawdę jak amur, ale on się...
Chcesz zdjęcie czy nie?
No.
<laughs>
Piękna ryba.
Nie no, normalnie ja pierdzielę.
A nie słyszałeś, jak jechał?
Ten uśmiech mówi wszystko, nie, tylko...
Nie jest to ryba jak białego, ale jest to ryba w końcu. A w nocy złapałem jednego.
No to wiem, bo było słyszę.
Wigilijnego. A teraz mnie trochę zdenerwowało to branie.
A jak to się nazywa? A zagrał ci kołowrotek, nie kołowrotek, tylko sygnalizator?
Teraz?
Wcześniej w nocy jak było branie.
Co to znaczy zagrał?
No zagrał, jak było branie, to zagrał?
Sygnalizator? No.
Bo ja czułem, słyszałem rolkę, albo chyba mi się śniło może.
No, jechało, no ale ty gadałeś do mnie. Pytałeś się, czy mi pomóc.
No tak, bo ja usłyszałem.
Co to się dzieje? Ryba.
A poszedł.
No i skąd wziął, gdzie wziął?
Z oczka.
Z oczka i to bez PV-ki, bez niczego rzut w nocy po karpiu, wiesz.
Mhm.
Jakoś znajomo mi wygląda, wiesz?
Mhm.
Kurno, ale jak chodzi.
Mhm.
Cześć wszystkim.
To jeszcze nie koniec.
Ma kołdychy? Potarle są już.
Potarle.
Ale chodzi, zobacz. Zatańczysz ze mną jeszcze raz, ale nie ostatni raz. Zielsko. W czymś siedzi. Widać. <laughs> Widzisz?
Mhm.
Co to jest?
Zielsko.
To zielsko jest?
Mhm.
No nie wiem.
Nie zielsko.
Nie.
Idzie do góry. Z sałatką. Ta.
Nie, nie będzie miał koło dychy.
Nie będzie miał dychy?
Nie.
Z sałatką nie będzie miał dychy.
Bez sałaty, majster. Uważaj, bo ślizgo, żebyś...
O kurna.
<laughs> W te kurcze, w te wielkie podbierak to <laughs> bez żadnej mniejszej.
Nie będzie miał dychy? Kurczę.
Gratulacje.
Miał. Dziękuję. O. Uwaga, bo tam jest mój orzeszek.
No dobra.
Wziąłeś kalkulatorek? Nie mam siły jakoś po dwóch desperadosach.
No właśnie patrzę, że jakiś tak wygięty jesteś.
Bo mnie boli wszystko.
O, tam 15 jest dodane.
Odjęte.
<laughs>
Szczupak wagę nam popsuł. Zero.
4, 0. Adin, złoty telefon, 2 z internetem.
Co tu pokazał kalkulator?
Pokazuje, że ma 11 700.
Czyli 10 700.
11 700 po odjęciu.
11 700 już odjąłem. Odjąłem już, spokojnie.
800 dokładnie.
I co, nie ma dychy?
<laughs> Też cię lubię.
Mówiłem, że ma z 12.
<laughs> O, dawaj rzucaj następną wędkę, o idą, idą.
Idą. Idą, idą. A zrobisz mi zdjęcie, czy nie zrobisz?
No zrobię dla ciebie, nie wiem.
<laughs> Możesz tego orzeszka zabrać, żebym go nie wyrzucił. <laughs> O, tu leży, zobacz, na worku.
A gdzie to? A ty gdzie mówiłeś drugi?
No myślałem, że jest w podbieraku, a on jednak jest na worku.
O kurde, on mnie wypadł gdzieś. Ja pierdzielę. <laughs>
Jest.
Wyczekiwany. Po to tu przyjechaliśmy.
Oh. Łukasz, pytałeś wczoraj mnie, czy w dzień tu coś łowiliśmy.
Tak.
Ważne, że są potarle.
Ale najwidoczniej widzę, że...
Na kanale karp się jeszcze trze, ale tutaj zrobisz białe zdjęcie, jak go ten skrobiemy.
A no tak.
<laughs>
Ale też to z tym ujęciem. Czy zwykłe?
Obojętnie. Może być z ujęciem to.
Czekaj, tylko jest.
O.
Na lewo.
Naprawdę ja się zestarzałem. Na lewo, na prawo most, na lewo most, a środkiem Wisła płynie.
Już?
No.
Grubasek.
Poszedł pięknie. Zadowolony?
O, trochę. A na początku byłem zły, że mnie obudził znowu.
<laughs>
No żeby nie było, gratulacje, majster.
Dziękuję.
A tego orzecha naprawdę zgubiłem.
Szacun.
Kurde. Jest.
Pierwsza ryba wzięła.
No z brzegu. Z płytkiej wody. Znów. Wchodzisz?
Zaraz ci powiem. Na razie oceniam.
A ja ile? 5 minut temu stałem nad wędkami.
Nie 5 minut.
Patrzyłem, czy ten.
Ty, on jest tam daleko.
Aha. Robi mi śmigło. <laughs>
I ryba tu nawet na płytkiej jest.
Ona tu jest, bo ta wszystkie te ryby stąd wzięły. Niech on się pokaże.
O, ładny.
Widziałeś go?
Tak, widać go.
No zobacz, patrz.
O fuck.
Pełno łuski. Jakie kluski. Pakować się z tobą?
Wchodzisz? Weź podbierak, wejdź cepkiem.
Tak, i utopię się. <laughs> On nie wszedł. On...
Daj podbierak.
Dasz sobie radę?
Wiesz, jak tu twardo jest?
Dasz sobie radę, czy wejść?
Tak. Możesz mi jakąś fotkę zrobić? O, tu już nie jest twardo.
<laughs>
O fuck, ale mułu tu.
Jaki znak? To się nagrywa, tak? Bierz go pod pachę jak suma. Ładny.
No.
A przede wszystkim mega waleczny.
Kolejny 10 plus. Siedzi. Jest dycha?
Może nie być.
Nie, jeszcze nie zdycha. <laughs>
Chodź do domu.
<laughs> Żeby ci dziury w podbieraku nie zrobił.
Dobra, wyłącz na razie. Ma.
Ma dyszkę, ma.
Dawaj łapę. Nie wyjdziesz tak, co ty.
No bez ręki to nie wyjdę, wiem. Dziękuję. Wyłączył ktoś kiełbasę?
Nie idę już.
Zadowolony?
A, panie.
Drugi, nie, trzeci.
Trzeci, ale drugi konkretny. No.
Ładny.
Dyszkę będzie miał.
No mówiłem od razu.
Orzechy zabrał moje. Nie dziwię mu się, tak ciął. Wyłącz na razie, Łukasz. Już na razie. Dyszka?
Dycha. Ponad dycha. 11.
11 kilo. A to przyjechał na swoją
Druga jedenastka.
Dobra, nie, zwijamy się.
miejscówkę i
Weź już pakuj nieco do samochodu te wędki.
jest piękny, pełnołuski karpiszo.
Dobra, wyłącz.
Dwa orzechy znowu tygrysie.
Skuteczny. Jaś.
Zacznijmy od tego, że ty tylko na orzechy tygrysie masz.
No nie, i kukurydzy, tak?
<laughs> A.
Robisz biały też tu ujęcie?
No.
O tak, zdjęć cicho! Ja nie mam tak nawet jednego. Ale on mi spierdoli, znając moje szczęście. Flash cały czas. Dobra. Puszczamy go. Za to kocham łowienie w lato.
O, poszedł.
Dziękuję wam za pomoc.
Jest. Szkoda, że nie umiem, ale to...
Dobra.
Ale za to dobrze, że umiem.
<laughs>